Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. Zapraszam Was do drugiego odcinka Bitew Beyblade. W dzisiejszym odcinku do walk stanie Galaxy Pegasus i Ray Striker. Na tle pierwszego odcinka technikalia są takie same, czyli moja arena to Dragon's Den z serii X T S, moja wyrzutnia to Duotron z serii Metal Masters. Chcę, aby oba beje były wystrzelone w tym samym czasie, aby miały równe szanse, ponieważ oba są prawoskrętne, mogę to zrobić. Rundy będą trzy, wygrywa Bey, który po trzeciej ma dwa zwycięstwa. W przypadku remisu doliczam jedną rundę, tak żeby nie było wątpliwości. Myślę, że jesteśmy gotowi, możemy zaczynać. Runda pierwsza. Rundę pierwszą wygrywa Ray Striker. Runda druga. Rundę drugą wygrywa Ray Striker. Runda trzecia. Rundę trzecią wygrywa Ray Striker. Z trzema zwycięstwami pod rząd drugą bitwę Beyblade bezapelacyjnie wygrywa Ray Striker. Gratulacje!